Kojarzy mi się z paletką Huda Beauty. Ewidentnie była nią inspirowana. Jak mało tego produktu tutaj w środku jest. Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na nietypowy test, bo będziemy testować dzisiaj kosmetyki z Tigera. Ja sama nie wiedziałam o tym, że tam jest jakakolwiek kolorówka i chyba pojawiła się dosyć niedawno i dała mi o niej znać moja córka, że widziała te produkty w Wola Parku, więc pojechałam tam i kupiłam prawie wszystko, więc dzisiaj sprawdzimy sobie zarówno korektor, jak i paletkę, jak i produkt do ust, produkt do oczu. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy! I zaczynając na wstępie, tylko dam Wam znać, że na twarzy mam już podkład z Hebe Lumiwear, bardzo się z nim polubiłam. Ja mam go w odcieniu zero kropka pięć Porcelain. No i jeszcze, tak jak pewnie słyszycie, troszeczkę seplenię, a to dlatego, że mam na zębach aparat nakładkowy, w którym dopiero uczę się mówić i będę go nosić przez najbliższe pół roku, także mam nadzieję, że nauczę się mówić tak, żeby to było w pełni zrozumiałe. Tymczasem przejdziemy już do aplikacji korektora. Kupiłam korektor w najjaśniejszym odcieniu, czyli zero jeden Light. I przyznam Wam szczerze, że te produkty nie były takie najtańsze na świecie, bo ja za to wszystko zapłaciłam trzysta dwadzieścia sześć złotych. Będziecie mogli ocenić na koniec, czy kupiłam dużo, czy kupiłam mało. Ten korektor kosztował mnie trzydzieści złotych. Jak na najjaśniejszy, to mogłoby być jaśniej, prawda? Uuu, jeszcze powiem Wam, że jest tak bardzo mocno naperfumowany i alkoholowy w zapachu. Przyznam Wam szczerze, że krycie ma całkiem solidne. Tutaj nie będę raczej potrzebowała drugiej warstwy. Ma żółte tony, ale one jeszcze całkiem fajnie dopasowują się do odcienia mojej karnacji. Nie ma dramatu. Korektor roztarty, muszę przyznać, że jego właściwości są całkiem w porządku. Dla mnie trochę za ciepły i za ciemny i trochę za bardzo alkoholowy, ale podoba mi się stopień jego krycia oraz to, jak połączył się z podkładem z Hebe. Także przypudruję teraz twarz i zrobię modelowanie twarzy na szybko, dlatego że jeśli chodzi o modelowanie twarzy, to tutaj nie mam właściwie nic do testu, także za chwilę do Was wrócę i przejdziemy do testu kolejnych produktów. I wracam do Was po chwili. Na twarz nałożyłam puder Huda Beauty w odcieniu Cupcake i lekko się wymodelowałam paletką A A Wings of Color Baked Face Palette. I możemy przejść już do makijażu brwi, bo udało mi się, słuchajcie, kupić taką kredkę do brwi w odcieniu zero dwa Light Brown. Ona ma też takie całkiem chyba porządne czesadełko, takie jak na przykład w kredkach Benefitu. I ta kreduncia kosztowała mnie dwadzieścia pięć złotych. W środku mamy jej, uwaga, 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 mm, tyle. Czy warto było wydać na nią dwadzieścia pięć złotych? Zaraz się to okaże. Jest bardzo malutka, myślę, że też dosyć precyzyjna. Okej, rysuje ładnie. Nie smuży, nie jest też za twarda. Była jeszcze jedna jaśniejsza, blond, ale niestety Nie było tam dobrych testerów, znaczy akurat otwartych testerów tych produktów, a nie chciałam też brać takich, wiecie, kosmetyków, które leżały na dziale kosmetyków do sprzedaży, a już były otwarte. Także stwierdziłam, że po prostu w ciemno kupię ten brązowy odcień. Do kredki nie mogę się przyczepić, ona tutaj ładnie zarówno maluje, jak i to czesadełko świetnie wyczesuje. I tak swoją drogą mam dla Was szybkie ogłoszenie. W święta filmu nie będzie, bo po prostu nie zdążę go nagrać. Także w czwartek się nie widzimy, zobaczymy się najprawdopodobniej w następną niedzielę i zrobię wtedy jakiś taki tutorial sylwestrowy, bo to będzie akurat w klimacie przed Sylwestrem. Dajcie mi w ogóle znać, co planujecie teraz na święta, czy wyjeżdżacie, czy będziecie w domu, czy może szykuje się jakaś podróż za granicę na przykład i zbieram inspirację do spędzenia Sylwestra, bo jeszcze nie ułożyłam sobie planów. Muszę Wam przyznać, że ta kreduncia bardzo mi się podoba, nie jest za ciepła, ma idealny odcień, idealną konsystencję, pięknie dawała się wyczesać, także teraz pozostało mi jedynie utrwalić brwi, chociaż tutaj niby wzięłam, tak wiecie, pod rękę ten najnowszy żel z Sephory, ale coś mi świta, że ja kupowałam do brwi jeszcze. Tak, więc o, całe szczęście się opamiętałam na czas, no bo nakupowałam tych kosmetyków za trzysta złotych ponad, więc no dobrze by było jak najwięcej z nich skorzystać. To jest Brow Fix Gel and Eyeliner. No ale nie wiem, czy to jest eyeliner do oczu, czy eyeliner do brwi. Okej, to jest, słuchajcie, regularny eyeliner do oczu tutaj. I co on ma wspólnego z Brow Fixerem? O wow! No to jest jakiś żel, ewidentnie. I to chyba nawet przeźroczysty, więc no sprawdźmy. Zobaczcie w ogóle jaka szczoteczka mikro, mikro. I jak dowiecie, laminacji brwi. I to kosztowało mnie też dwadzieścia pięć złotych. No słuchajcie, też zapowiada się całkiem okej. Docisnę teraz te włoski. Uch, jak się to klei! No naprawdę solidnie się to klei. Co prawda nie sprawdzę na przestrzeni, nie wiem, dwunastu godzin, jak to się utrzyma, bo jest dzisiaj już dosyć późno, jest osiemnasta szesnaście, sobota. Także no, bardziej potraktujmy ten odcinek jako chat make-up niż całodniowy test. W każdym razie, no, jestem dobrej myśli. Bardzo fajny, kleisty żel o dosyć cienkiej konsystencji, z super aplikatorem. Nie rozumiem tylko, po co w tym wszystkim jeszcze ten eyeliner. Gdyby to był pisak do brwi, to bym to zrozumiała, ale eyeliner i żel do brwi w jednym. Przechodzimy dalej do paletki cieni. Była tylko jedna taka fioletowa, Bicolor Makeup Pigment Palette i ona bardzo, ale to bardzo kojarzy mi się z paletką Huda Beauty. Ewidentnie była nią inspirowana. No ale zacznijmy ten makijaż i sprawdźmy, z czym mamy tutaj do czynienia. Zacznę od tego najpiękniejszego w paletce fioletu. I nakładam go tutaj w zewnętrznym kąciku. Wow, O, jaki to ma pigment, szanowni państwo. No, tego się nie spodziewałam po tej paletce, szczerze Wam przyznam. Już Wam mówię, ile ona mnie kosztowała. czterdzieści pięć złotych, więc to nie są tanie rzeczy. No ale jakość fioletu super. Jeszcze go tak celowo nie rozcieram od razu, bo będę chciała połączyć go z tym jaśniejszym matowym fioletem, ale ten pierwszy jest naprawdę obiecujący. Naprawdę póki co zapowiada się jakość Hudy za czterdzieści pięć złotych, ale zobaczmy, czy to się nie zmieni zaraz. I biorę teraz ten jaśniejszy fiolecik i rozcieram na granicach. Wygląda to póki co bardzo, bardzo ładnie. Zaskakująco ładnie. Ten ciemniejszy fiolet nałożę też od razu na dolnej powiece. Naprawdę skradł moje serce. I rozetrę go tym jaśniejszym. Zostawmy na chwilkę tę paletkę i przejdźmy do cieni w płynie, a właściwie do cienia w płynie, który udało mi się upolować. I on, słuchajcie, też nie był tani, kosztował czterdzieści pięć złotych, taki duochromatyczny cień. Myślę, że były też ciekawsze kolory, ale kilka dni wcześniej. Tester był jeszcze jeden taki jasny, no ale niestety jaśniejszej wersji nie było w formie takiej do kupienia. Także kupiłam takiego żuczka. Prezentuje się tak też bardzo ciekawie. I nałożę go sobie na przestrzeń ruchomej powieki. Naprawdę wygląda obiecująco. Na pewno jaka taka, wiecie, podstawa makijażowa może mi się sprawdzić. Traci na blasku, kiedy jest doklepywany paluchem. Troszkę rozczarowujący, jak te cienie od Red Lipstick Monster. Okej, szału nie ma, jak za czterdzieści pięć złotych zdecydowanie nie było warto, ale sprawdzę jeszcze jeden cień, tym razem w kremie. I on kosztował albo trzydzieści, albo trzydzieści pięć, ciężko jest mi namierzyć go na paragonie. I wybrałam taki jaśniutki kolor opalizujący na różowo. No tutaj słabo widać, jak on odbija. O, teraz widać. I nałożę go sobie tutaj w wewnętrznym kąciku. To jest taka fajna, dosyć zbita konsystencja, ale czy na powiece się przebija? No nie, on się na powiece gruzuje niestety. Słuchajcie, tak dobrze się zapowiadało, a jednak tutaj te kremowe produkty nie do końca sobie dają radę. Troszkę się tutaj robi taki gruz, trzeba to doklepywać palcem. Jak się doklepuje palcem, to z kolei nic nie widać. Dobra, niech tak pozostanie, ale też nie było warto, jeśli chodzi o ten produkt. Wracam, słuchajcie, do paletki, zanim się kompletnie sfrustruję i użyję sobie może tego cienia, żeby właśnie nawiązać do tego żuczkowego cienia, którego już w sumie nie widać, ale wklepię sobie paluchem ten cień z paletki i może jakoś to odratujemy. Dobra, nie wygląda to źle, mogłoby być lepiej, ale już trudno, niech to tak pozostanie. Mam do przetestowania jeszcze jedną rzecz, która mam nadzieję uratuje mi to wszystko i to jest taki brokat w złotym odcieniu i on kosztował chyba trzydzieści pięć złotych albo dwadzieścia pięć. O wow, powiem Wam, że nie byłam na to gotowa, bo szykowałam się na taki zwykły brokat, już nawet przygotowałam sobie N Y X Glitter Primer, ale okazuje się, że to jest żel brokatowy. <laughs> Także super, nie muszę nic nakładać na powieki. Także zobaczmy, czy on będzie w ogóle miał rację bytu.
No tutaj drobinek jest znacznie więcej na centymetr kwadratowy niż w kolekcji Bell od Red Lipstick Monster. Także wklepuję na środek powieki. I też niby tutaj w opakowaniu te drobinki mają trochę więcej wymiarów. Są tutaj zarówno większe, jak i mniejsze. No ale w większości transferują się tylko te małe. Zobaczcie, jak wezmę takiego naprawdę potężnego gluta, no to takie troszeczkę większe drobinki się tutaj również przedostają. Widzicie teraz? Trochę tego szczęścia miałam. Okej, nałożyłam to na powieki i muszę przyznać, że ma to sens i to jest produkt, który ja sobie raczej zostawię. On ze mną pozostanie i będę z niego korzystać, bo prezentuje się to ciekawie. Czuję, że odparowuje, także jest nadzieja, że też będzie się to względnie dobrze utrzymywać. Przechodzimy dalej. Kolejny produkt do makijażu oczu to taki metaliczny eyeliner za trzydzieści pięć złotych w fioletowym odcieniu. No teoretycznie ma mieć taki kolor. O, taki dosyć chłodny i faktycznie metaliczny, ale czy on się na tym fiolecie przebije? Sprawdźmy. No tutaj ta metaliczność go ratuje i faktycznie sprawia, że się przebija. I nawet ciekawie to wygląda. Okej, tak wygląda ten eyeliner. Chyba nie będę go angażować w wewnętrznych kącikach, bo boję się, że się rozpłynie taka konsystencja. Może yy, nałożę odrobinę po prostu czarnej kredki, tak żeby, wiecie, domknąć ramę oka. I w Tigerze kupiłam też taką specyficzną maskarę. Ona też ma być jakaś metaliczna. Kosztowała mnie, już Wam mówię, trzydzieści złotych. I to jest Super Curl Lash Metallic Mascara Angel. Ma być chyba jakaś taka bordowa, także sprawdźmy to. Ja mam już pięć rzęs na krzyż, mówię o tych doczepianych, także czy będzie widać jakiś efekt metaliczności w ogóle jakkolwiek, czy przebiją mi się te rzęsy? Nie mam pojęcia. O rety, ja nic nie widzę. Nic się nie zmienia. No chyba trzydzieści złotych utopionych w błoto. Ja nic nie widzę, ja nie widzę, żeby one nawet jakkolwiek się uniosły. A co dopiero, żeby było widać jakiś kolor i tę maskarę na tych rzęsach. Aż muszę wziąć, słuchajcie, lusterko, którym obejrzę się totalnie z bliska. No z bliska to też nic nie widać. Maskara, która po prostu na rzęsach nie istnieje. Na dolnych też nie istnieje, moi drodzy. Więc to nie jest tak, że mi się wydaje. Ona po prostu praktycznie nie działa. No nie wiem, tego praktycznie nie widać. Nie wiem, czy to kwestia szczoteczki, czy konsystencji, ale ona naprawdę prawie się nie transferuje na rzęsy. Dobra, moi drodzy, makijaż oczu mogę już uznać za skończony. Co prawda zakończył się mało spektakularnie, bo maskara totalnie mnie rozczarowała, ale no, pomińmy to. Przejdźmy do makijażu ust. Zmyłam olejek i do przetestowania mam coś takiego. To jest <laughs> chyba najbardziej kolorowa część, jeśli chodzi o usta tamtej kolekcji, dlatego że były jakieś takie przeźroczyste olejki w kolorach typu różowy, niebieski, bezbarwny. No i dwa takie koloryzowane błyszczyki, jeden bardzo jasny różowy i taki, który właśnie wzięłam, czyli Plumping Lip Gloss w takim, powiedziałabym, brzoskwiniowym odcieniu. Ja tutaj nie będę rzucać nazwami, bo tych nazw po prostu tutaj nie ma. Są jakieś randomowe cyferki na spodzie, No i nie są te produkty dobrze oznaczone. W każdym razie zobaczmy, z czym mamy tutaj do czynienia. Okej, już widzę, że to też będzie takie bezbarwne i w ogóle mam wrażenie, że w tym błyszczyku on był zaklejony, porządnie zaklejony, ale że tutaj niewiele jest. Zobaczcie, ja tutaj zakręciłam trochę aplikatorem i zobaczcie, jakie ja mam tutaj dziury już w środku. No to nie jest błyszczyk nawet, powiedziałabym, że to jest po prostu taki olejek też, właściwie bezbarwny. I miał być plumping, więc pytanie, czy będzie mnie mrowił. Na razie nie czuję nic, oprócz pewnego rozczarowania tym, jak mało tego produktu tutaj w środku jest. Dobra, to jest efekt końcowy tego makijażu. Muszę to przez chwilę przetrawić, pomyśleć o tym, co wam powiedzieć o tych kosmetykach. Zapowiadało się tak dobrze. Po tym korektorze, po tej paletce naprawdę mówię o rety, ale... Hmm, dajcie mi to przetrawić, zaraz wracam. Okej, zebrałam myśli, także możemy już podsumować to, co zadziało się dzisiaj na mojej twarzy. Nie zrobię dzisiaj takiego typowego podsumowania, bo no po prostu będę miała za mało czasu na to. Także weźmy ten odcinek za chat make-up, ale podsumuję Wam dokładnie, co myślę o tych produktach jak dotąd i czy warto było wydać trzysta dwadzieścia sześć złotych i jeśli tak, to na co konkretnie. Zaczynając sobie od tego korektora, no to muszę Wam przyznać, że oprócz tego lekko alkoholowego zapachu, to jest taki zapach alkoholu, ale bardziej powiedziałabym takich perfum po prostu alkoholowych, więc coś, czego nie lubię pod okiem. No ale powiedzmy, że to dosyć szybko się utlenia, nie jest um, tak bardzo zauważalne, chyba że dla wrażliwych nosów. No i jeśli chodzi o kolor, tutaj też mam pewne wątpliwości, ale ostatecznie po połączeniu z podkładem wyglądało to ok. Nie było ani zbyt żółto, ani zbyt sucho. No korektor wygląda nawet bardziej niż poprawnie, wygląda bardzo dobrze. Także myślę, że o dziwo będę z niego korzystać i on sprawdzi mi się nie tylko teraz, kiedy jestem taka jasna, ale nawet jak no, troszkę się opalę czymś, czy po prostu nałożę trochę ciemniejszy podkład, to nadal nie będzie mnie rozjaśniał do takiej białej karty. Także korektor w porządku. Tak samo, słuchajcie, w porządku jest ta kredka do brwi. Co prawda ona jest malutka, cieniutka i dosyć precyzyjna, nawet bardzo powiedziałabym precyzyjna. Super mi się nią wyrysowywało brwi, wyglądają bardzo dobrze. Świetne też to czesadełko, cudownie zgrywa się produkt do brwi z czesadełkiem, nie wyczesuje się, wiecie, tak do cna z brwi, nie wyczesuje się w plamy. Po prostu pojawia się taki ładniejszy, subtelniejszy cień, bez żadnych plam i prześwitów i takich tłustych jakichś glutów, także pod tym kątem ekstra. Tak samo fajnym okazał się być ten żel do brwi połączony z eyelinerem do oczu. No ale jeśli chodzi o żel do brwi, on tutaj wydaje mi się, że może być całkiem mocny. No zobaczmy, czy opuści mi te brwi z prawej strony. Trochę się opuszczają przy takim mechanicznym pocieraniu. Także to nie jest Sephora.
Ale ja czuję, że gdybym trochę jeszcze nad nimi popracowała i może trochę więcej tego żelu nałożyła, to nawet byłaby szansa na to, żeby one się nie odklejały. No powiedzmy, że zostawię go sobie, dlatego że ma bardzo fajny aplikator, mega precyzyjny. No i faktycznie ta lepkość, która wydaje mi się, że jest do dopracowania na moich brwiach, do poskromienia ich, da radę po prostu. No i jeszcze jeden fajny produkt, przynajmniej jeśli chodzi o matowe cienie, to ta paleta cieni. Co prawda nie wiem, czy warto wydawać na nią czterdzieści pięć złotych, chyba że poszukujecie takich naprawdę dobrze napigmentowanych, fajnych fiolecików, to w takim wypadku jak najbardziej. Tutaj mamy coś takiego przybrudzonego, trochę odcień kamienia, trochę odcień kawy z mlekiem, ale bardzo taki rozbielony, niby beż, ale mocno brudny. Coś takiego dziwnego tutaj się dzieje. W każdym razie imponujące są same fiolety i ja już wiem, że na przykład jutro planuję wyjście ze znajomymi i będę mieć prawdopodobnie na sobie taką fioletową kurtkę i tak sobie myślę, kurczę, wykorzystam sobie tę paletkę, żeby zrobić taki właśnie fioletowy makijaż i może też użyję sobie tego eyelinera metalicznego, który mam na sobie, bo też fajnie wygląda. No to są akurat produkty, które mogę Wam jak najbardziej polecić i teraz <laughs> powoli zaczynają się schody. Bo na pewno nie mogę Wam polecić dosyć drogich produktów, jakim był na przykład ten cień żuczek, który no niestety na powiece nie wygląda jakkolwiek spektakularnie. Nawet w jednej dziesiątej nie wygląda tak, jak ja mogłabym oczekiwać po nim, że będzie wyglądał. To samo jeśli chodzi o ten cień w kremie. Naprawdę zapowiadał się super, ale no nie wiem, on po prostu tak gruzowato na powiece wygląda. Jeszcze spróbuję dać mu szansę. No ale nie wiem, jest dziwny, jest taki, że trzeba go doklepywać, a po doklepywaniu niestety zamienia się prawie w nicość. No i ostatnie dwa produkty, jeden fajny, drugi niefajny. Może zacznę od tego gorszego, żeby zamknąć odcinek czymś dobrym. Kiepski jest dla mnie ten olejek, bardzo go mało. Koloru tutaj jak na lekarstwo, ale to jeszcze byłabym w stanie przeżyć. Ale niestety strasznie rozczarowało mnie to, że za taką cenę dostaję tutaj bardzo oszukany, jeśli chodzi o objętość produkt. No tutaj jest go serio bardzo, bardzo mało. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale zobaczcie, takie rzeczy to się dzieją w błyszczykach, które mamy już, nie wiem, z dwa trzy tygodnie i używamy ich non-stop. A tutaj już właściwie po jednym użyciu, zobaczcie, jak tego tutaj jest mało. Kończąc dzisiejszy odcinek czymś pozytywnym, wydaje mi się, że ten brokacik to jest coś, z czego będę korzystać. Wygląda bardzo ładnie na powiekach. Kojarzy mi się trochę z tym brokatem z Sephory, chociaż tamten wydaje mi się, że jest lepszy, bo więcej ma drobinek, mniej żelu, ale tutaj i tak tego żelu nie ma na tyle dużo, żeby to jakkolwiek komplikowało sprawę. Zobaczcie, jak to pięknie błyszczy. Także wydaje mi się, że teraz w porze sylwestrowej, czy tam później karnawałowej, bo chyba karnawał jest po Sylwestrze, prawda? No to to może być coś, co faktycznie nam się przyda. Także jestem na tak i jestem zadowolona, że go sobie kupiłam. Dostępny był jeszcze taki niebieskawy kolor.
I taki turbozielony i chyba czarny. Także to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Dajcie mi znać, czy mieliście styczność z kosmetykami z Tigera i w ogóle czy znacie ten sklep i co polecacie tam kupować, co lubicie tam kupować. Ja tam bywam sporadycznie i tak naprawdę zawsze tam wchodzę i wychodzę. Nigdy nie znajduję tam nic dla mnie na tyle ciekawego, żeby chcieć to kupić. Dzisiaj kupiłam te kosmetyki z wiadomych względów, bo zajmuję się testem kosmetyków. No i też Gabrysia chciała, żebym je przetestowała. No ale <laughs> jeśli chodzi o resztę produktów, to tak trochę się gubię w tym sklepie i nie wiem tak naprawdę. Takie dla mnie małe action i trochę zawsze mam z tyłu głowy, że kupię kolejny bibelot, co ja będę z tym robiła. Także jeżeli Wy macie jakieś ulubione rzeczy z Tigera, które kupujecie albo możecie mi polecić, to będę bardzo wdzięczna. Tymczasem żegnam się z Wami, ściskam bardzo, bardzo mocno. No i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku za tydzień. Buziaczki, pa, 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 pa.